Filmować.
Tak.
Jak to na łeb spadnie, obstawiamy komu?
My, jak to już mam nogach, jak ja nie dosięgam.
No ja, ja też jeszcze nie dosięgam, dlatego właśnie mówię. Okej, dobra, już coś trzymam. Coś, niewiele, bo niewiele, ale już.
Dobra, poczekaj, muszę pozamykać drzwi.
Dajesz te okna, jakbyś tam zamknął.
Okno to tam fu.
Tak, wyłączcie te telefony, a nie...
A gdzie jest reszta, no?
Reszta...
Dobra, panowie!
Dobrze wam idzie, brawo! Daję, daję, dajecie, dajecie, dajecie!
Dawaj! Dawaj, dawaj!
No, no, no. To...
Dobrze wam idzie! A co ty nagrywasz moim telefonem?
Trzymacie to?
No trzymamy już.
Nie, no poczekaj.
Czekaj chwilę. Teraz poczekaj moment. Teraz trzeba opuścić, przechylić trochę.
Przesuw... Przesuwaj, przesuwaj, dociągnij!
Do dołu. Nie, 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 moment, moment.
Ciąg...
Ściągaj, dawaj.
Stań tutaj bliżej. O, i teraz już trzymasz, czujesz?
Dobra, ale chodzi mi o to, że tam teraz trzeba trzymać.
Nie, tutaj trzymajcie we dwójkę z tej
A my
Nie, po...
strony, a my tu z Sebastianem tu
musimy tam przy... przy, przy, przy...
Czekaj,
złapiemy, bo
No
ja już,
spadnie.
dobra.
ja już złapię.
Nie, Michał, nie
Nie,
Nie schodź.
schodź, nie schodź, nie schodź.
nie schodź!
Nie?
Nie.
Tu, złap tutaj.
Przecież to na was się spierdoli, za przeproszeniem.
Dobra, czekaj.
Przesuwaj teraz!
Teraz przesuwaj.
Ale to zaraz spadnie.
Tak?
Przesuwaj! Nie pytaj.
Pchaj mocniej nogami!
Odchodzisz, odchodzisz jeszcze.
Dobra, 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 dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze kawałek. Dobra, jest.
Dobra.
Gdzie z nim idziemy? Do, do, kładź
Do piaskownicy.
Stawiaj, nie, stawiaj tutaj po prostu.
Tutaj? No i teraz dół.
Tak.
I dół.
Ale przejdźcie się gdzieś, no weź.
Puszczam.
Puszczaj.
Puść.
Puściłem.
Hurra.
Yeah!
O!
Ba, nie wasze tą
Woo!
Uwaga, bo tutaj to jest na, teraz to na cienkiej...
Bo tam są nogi, żeby się nie połamały.
No ale no,
Kła- Kładźcie na ziemię.
Bardzo dobrze. Trochę krzywo wam to wyszło.
Kładźcie tam na ziemię, bo to się no...
Dobra, trzy, cztery, puszczamy.
Kładźcie, kładźcie.
Trzy, cztery.
Tadam! Yeah!
Brawo!
A teraz do góry.
Do góry byłoby trudniej.
On tam nie był taki ciężki.
E, nie.
No mówiłem, że on jest tylko nieporęczny.
Tylko nie poręczny.
Słuchaj, tylko ty, poczekaj.
To dawajcie się ten, to...
Tylko ty się nie trzymaj tej kurwa, tego to się połamie.
Co? Nie, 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 ja, sko- ja skaczę stąd, przejdź.
Chodź, chodź.
Tak? Skaczesz?
Skaczę za mną. Ska- Dawaj, dawaj, dawaj.
Tomek, bo ja to zrobię.
Tak, tak. Teraz robimy wywiad. Czy czuł pan chwilę grozy?
Tak, byłem przerażony.
A!
Teraz wrażenie. A pan.
Jeszcze mi ręce latają!
To było